To jeszcze przedstaw siebie i koleżanki, może od koleżanek zaczniemy. Który słyszycie, nie nazywa się swing, ale gra swingującą muzykę.
Oddajemy dzisiaj do użytkowania dla Państwa tą wielką inwestycję, wielką, jedną z najdroższych w historii naszego miasta. Dwa lata temu, gdy była wbijana symbolicznie, jak to często bywa, łopata przy ulicy Geodetów, zapraszaliśmy na budowę, czy rozpoczęcie budowy najbardziej wyczekiwanej linii na świecie. Wyczekiwanej tak, bo pierwsze plany budowy linii tramwajowej do Fordonu sięgają tysiąc dziewięćsetnego roku. Później było kilka przymiarek, w końcu się udało. Dzisiaj koniec tych oczekiwań i tej pracy. Możliwe to jest przede wszystkim dlatego, że Polska jest w Unii Europejskiej i aż dwieście osiemdziesiąt milionów do tejże inwestycji, wartej ponad czterysta, dofinansowała nam, miastu, właśnie Unia Europejska. To ważna inwestycja dla państwa. Dzisiaj rano o czwartej trzydzieści osiem miałem przyjemność jechać pierwszym kursem z Łoskonia do dworca. Było kilka uwag odnośnie tego, że za późno ten tramwaj odjeżdża, także przyjmuję to oczywiście i tych, którzy o to prosili, będziemy ten rozkład jazdy korygować. Mam nadzieję, że będzie to ta, ta, ta trasa wszystkim Państwu służyć. Dziękuję.
Kilkudziesięciu i nawet takie, które no, bardzo, bardzo, bardzo dawno temu jeździły. Szczęście było troszeczkę inaczej, bo to nie są byle jakie tramwaje. Wyprodukowane przez bydgoską pesę, dwanaście swingów jeździć będzie na trasach do z nami na otwarciu nowej linii tramwajowej do Fordonu, a przypomnę, że jest to nowa, najdłuższa linia tramwajowa w Polsce.
Szczerze ją będzie można dopiero ocenić za miesiąc, półtora, jak to naprawdę ruszy, jak życie zweryfikuje działalność linii tramwajowej. W internecie czytając, no gro osób podchodzi sceptycznie do tego, no nie ukrywajmy, jesteśmy narodem, który do czegoś się tam przyzwyczaja. Taki zapewne przyzwyczajenie do linii autobusowych jest, bo Fordon e, przez długie lata tylko był połączony z centrum miasta linią autobusową.
In the mood, I got it in the mood. Yo, he was got it in the mood. Oh, oh, what a hottie. He like a baby, drive the back to her mouth. Hep, hep, hep. Hep like a heifer. Pep, pep, pep. Hot as a pepper. Step, step, step. Step like a stepper.
Część przystanków może z biegiem czasu przy konsultacjach uda się gdzieś przesunąć. Aha. Na przykład e, zastosowałbym przystanek przed e, wjazdem, jak e, sześćdziesiąt dziewięć przelatuje prosto do onkologicznego. Aha. Prosiłoby się, żeby tam zrobić przystanek dla tramwaju przed tym skrzyżowaniem. Można by wysiąść, blisko jest Decathlon, dojście do pozostałych centrów handlowych, a stając powiedzmy za tym skrzyżowaniem, no ktoś powie, jest parę metrów, kawałek dalej, mhm. ale to zawsze jakieś ułatwienie jest, że tego skrzyżowania nie trzeba przejść, mhm. e, skrócenie sobie czasu.
Można też, bo byliśmy przygotowani na te minus piętnaście, stąd pojawiły się koksowniki.